Eee! Poleciała poza samotne cedrowe drzewo. To... to wspaniałe! Osiągnęła niemal prędkość światła! Ile metrów mogła przelecieć?
Powiedziałabym, że powyżej dwustu.
Po, powiedziałaś, że powyżej dwustu? Jak to, jak to, jak to?
Możesz nie wierzyć, ale stoi przed tobą zawodowiec. Numer pięć na liście najlepszych. Wśród zawodniczek jestem znana z dalekich uderzeń. Potrafię uderzyć na odległość dwustu sześćdziesięciu metrów.
Dwie, dwieście ile?
Ale oczywiście faceci są w tym jeszcze lepsi. Wybijają piłkę nawet na odległość trzystu metrów.
Trzy, trzysta metrów?
Gawain, jeszcze chwilę temu naśmiewałeś się z samego pomysłu gry w golfa. Ale to właśnie w golfie wybita przez gracza piłka pokonuje największe odległości.
W golfie piłka leci najdalej? Panie Kirio, czy mógłbym tego spróbować?
Eee, no sama nie wiem. A kto przed chwilą mówił, że golf jest super nudny?
Nie, w życiu bym tak nie powiedział. Golf jest świetny, najlepszy na świecie.
No, a kto mi wypominał brak chłopaka?
Pani Kirio, jest pani bardzo ładna, nawet kiedy się pani złości.